Kaplica Sykstyńska w Watykanie od ponad 500 lat inspiruje artystów, badaczy i turystów. Kto był, ten wie, jakie wrażenie robi to arcydzieło sztuki renesansu, uważane za jedno z najważniejszych dzieł w historii ludzkości. Wie też, że w czasie odwiedzin nie można wykonywać zdjęć. Dlatego muzea watykańskie zdecydowały się na opracowanie niezwykłej multimedialnej prezentacji fresków Michała Anioła. Użyto najwyższej jakości technologii, by ofiarować widzom doświadczenie immersyjne, pozwalające obcować z geniuszem artysty niemalże na wyciągnięcie ręki. Dziś z dumą możemy ogłosić, że Galeria ToTuart jest wyłącznym partnerem artystycznym tego wydarzenia. Zaangażowaliśmy się w nie ze względu na niezwykłe walory wizualne, edukacyjne i artystyczne. Zapraszamy do zanurzenia się w Kaplicy Sykstyńskiej. Teraz w Warszawie, za chwilę w innych miastach Polski, a później świata.